Pamiętam ja dobrze, że rządy pierwszego władcy Polski, księcia Mieszka, ale to jak nam się teraz wiedzie za panowaniem Bolesława, nie da się porównać z niczym, co jest w mej pamięci. Mieszko dbał o nas jak ojciec i był wielkim wojownikiem.
Jego syn wszystko, co od niego otrzymał, pomnaża na naszych oczach. Najdzielniejszy ze wszystkich książąt.
Wieść o dobrobycie Polaków pod rządami księcia Bolesława dotarła do uszu samego cesarza niemieckiego Ottona trzeciego, który od dawna postanowił tu przybyć, by odwiedzić grób swojego przyjaciela, świętego Wojciecha, pochowanego w Gnieźnie. Teraz zachęciła go sława polskiego księcia. Po długiej zimowej podróży dwaj wielcy władcy, Otton i Bolesław, stanęli naprzeciwko siebie i jak dwaj bracia w wierze uścisnęli się serdecznie.
Cesarzu Ottonie, dostojny władco i gościu znamienity, witam cię w Gnieźnie, stolicy mego kraju.
Bolesławie, widzę, że prawdą jest wszystko, co mówiono o tobie. Na koronę cesarstwa mego większe jest to, co widzę, niż wieść głosiła.
Dziękuję, mój panie, za dobre słowo. Czy pragniesz, panie, oddać cześć świętemu Wojciechowi, który nawracał pogan w Prusach i poniósł męczeńską śmierć?
Znałem ja dobrze tego świętego człowieka. Był mym przyjacielem i wielce mnie śmierć jego zasmuciła. Idźmy w modlitwie do grobu świętego Wojciecha.
Requiem aeternam dona es, Domine, et lux perpetua lucet es.
Oznacza to w języku polskim: wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci.
Pobożność twoja dobrze znana jest papieżowi, dlatego chce on utworzyć arcybiskupstwo w Gnieźnie, które będzie miało pieczę nad Kościołem w Polsce. Muszę się do czegoś przyznać. Myślałem, że ci, którzy mówili o tobie, Bolesławie, byli zwykłymi gadułami, którzy upiększali twoje zasługi i piękno Polski. Jednak to, co mówili, nawet w połowie nie oddaje ci sprawiedliwości.
Dziękuję, mój panie, ale nie widziałeś jeszcze wszystkiego. Przynieś skrzynię!
Drogocenne talerze,
Złote korony, cóż za piękne.
wysadzane rubinami, drogocenne materiały,
Ozdobne, przetykane złotymi nićmi. Złote ozdoby.
wysadzane diamentami drogocennymi, złote denary wybijane w czasach Bolesława Chrobrego.
Cóż za piękno.
Doprawdy, Ottonie.
Włócznia. Bokiem, bokiem, bokiem. Dziękuję.
Proszę, byś wyjeżdżając, zabrał ze sobą to wszystko.
Hojnym jesteś władcą. Przekazałeś mi wiele darów, które z radością przyjmuję. Odwdzięczę ci się za to jednym, ale najcenniejszym i takim, który umocni twój kraj. Oto włócznia świętego Maurycego. Przyjmij ją wraz z prawem do mianowania biskupów w polskim kościele. Zrzekam się go i oddaję je tobie, gdyż widzę, że umacniasz tu wiarę chrześcijańską. Niegodnym by było, gdybym traktował cię jak jednego spośród wielu. Będę więc cię uważał za równego sobie. Niech wszyscy wiedzą, że Bolesław jest odtąd moim bratem i współpracownikiem cesarstwa.
Czas jednak nagiął Ottona, który zostawił swoje cesarstwo w opiece swoich współpracowników. Pożegnał Bolesława i ruszył w podróż. Minęło wiele dni. Bolesław wiódł życie dostojne, dostojnego i mądrego władcy. Niestety, jak to w życiu, radość nie trwa zbyt długo. Z Niemiec zaczęły przychodzić złe wieści. Przyjazny Bolesławowi margrabia Miśni nie żyje. Zginął w zamachu. Sojusznik Bolesława, cesarz niemiecki, Otton trzeci nie żyje. Nowym władcą niemieckim został Henryk drugi, który rozpoczął przygotowania do wojny z Polską. I tak rozpoczęła się bardzo długa wojna z Niemcami, która z przerwami trwała szesnaście lat. Walki miały miejsce i za wschodnią granicą, z Jarosławem, władcą Rusi Kijowskiej. Okrutne czasy pełne wojen i rozlewu krwi. Mimo tego Bolesław nie zaniedbywał spraw związanych z rządzeniem swoim krajem. W Wielkanoc tysiąc dwudziestego piątego roku książę Bolesław Chrobry, wykorzystując bezkrólewie w cesarstwie niemieckim po śmierci wrogiego Polsce cesarza Henryka drugiego oraz poparcie papieża Jana dziewiętnastego, koronował się na pierwszego króla Polski. Samego aktu dokonał zapewne arcybiskup gnieźnieński Hipolit w asyście biskupów polskich.
Czy zamierzasz służyć wierze, otaczać opieką Kościół, rządzić sprawiedliwie i bronić królestwa?
Tak, tak jak zawsze to robiłem.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, oto Bolesław, pierwszy król Polski. Chwała królowi! Królu, o, królu, odtąd jesteś Bożym pomazańcem. Koronacja królewska uwieńczyła twoje trzydziestoletnie panowanie, w trakcie którego powiększyłeś terytorium Polski o Morawy, Milsko, Łużyce, Słowację i Grody Czerwieńskie.
Zapewniłeś Polsce niezależną metropolię kościelną i równorzędną pozycję wśród chrześcijańskich państw Europy Zachodniej.
Królu, korona jest zwieńczeniem twojej walki o zachowanie niezależności młodego państwa polskiego, bronienia przed ekspansją i imperializmem Niemców.
Koronacja umocniła miejsce Polski na tle Europy. Kraj nasz zyskał szacunek na arenie międzynarodowej. Królu, od tej pory mamy wielu sojuszników i partnerów.
Z takim władcą stojącym na czele praw Królestwa Polskiego jesteśmy w naszym kraju bezpieczni.
Cześć pierwszemu królowi Polski, Bolesławowi Chrobremu.
Bolesław otrzymał od papieża koronę królewską i stał się pierwszym królem Polski. Oznaczało to potwierdzenie niezależności naszego kraju. W tym samym roku zmarł otoczony szacunkiem i czcią, a za czasów jego syna nadano mu przydomek Chrobry, co oznacza dzielny, mężny, odważny. To już koniec naszej dzisiejszej opowieści o pierwszym królu Polski, Bolesławie Chrobrym.